Witam, tu onui2. Dzisiaj szachy. Dawno ich nie było, a powoli zbliżam się do 1000 elo na chess.comie, dlatego taka luźniejsza seria będzie wpadać raz na jakiś czas, jakiś odcinek, jak gram jedną czy dwie partie szachowe. Nie pytajcie, czemu nie ma mojego awatara. Gdzieś coś się dzieje, jak po prostu ładuje się już, jak łączy się z online'em, to po prostu wywala ten. Bo normalnie jak widać jest, no. No to widać przecież, no. No. Więc no, cóż, no przechodzimy do rozgrywki. Pamiętajcie, jeśli film wam... To się kliknie? A, to się może kliknie za 3 lata. Pamiętajcie, że jeśli film wam się spodoba, to łapka w górę. Jeśli chcecie zostać na dłużej, subskrypcja, bo cel 100 subów jest realny do końca roku oczywiście, ale tylko z waszą pomocą. Zaczęło fantastycznie. No i przechodzimy. Nie pytajcie mnie, dlaczego gram dwuflankowym Niemzowiczem Larsenem. Po prostu tak. W sensie, no przeważnie gram dwuflankowym, ewentualnie z wariacją jednoflankowego i tu pod... O właśnie. O, żebym teraz się nie dał zmatować. Bardzo szybko, no bo to jest bardzo... To jest mat w czterech, to no, jeden z najbardziej klasycznych. Czy jest w ogóle inny? Nie wiem nawet. Wiem natomiast, że często ludzie wpadają na to. Ja teraz podchodzę tu i często biją. A kurde. Zna to. Dobra, no to ja skakuję tu. Niech zbije. Okej. Możliwe, że trochę za cicho jest. 40. Niech będzie 50. Audio. O. Zobaczymy, czy jeśli szybko pójdzie ta partia, to jeszcze na ten jakby jedna będzie, jeśli nie, to jeśli nie pójdzie szybko, no to będzie w sensie, jeśli pójdzie szybko, to będą dwie, a jeśli nie pójdzie szybko, to będzie jedna. Może się zaplątałem. Okej. Spoko. Czy to ma sens? Ja biję, biję, ja biję, on bije, ja biję. Można spróbować. On tu raczej nie będzie skakał, bo nie będzie miał. Chociaż...
Dobra, na razie idzie zgodnie z planem. Tylko żeby teraz tu nie wszedł, bo to będzie ciekawe wtedy. On wtedy zbije tak. Ja bym musiał zbić tak i on wtedy bije tak. A! Uuu. To było ciekawe. Coraz śmielej. A mogłem w sumie tak zrobić i wtedy bym nie zasłonił sobie gońca. Okej. Aha, on... No nie no. Nie. Moneymaker. Okej, dobra. W sensie, jak zrobię teraz tak, że zrobię roszadę, ja w ogóle tu wtedy będę, to oznacza, że on może tu zbić i ma za darmo skoczka. Mogę tak spróbować zawsze. Zobaczymy. Czy to się w ogóle nagrywa? Bo może się nie nagrywa. Nagrywa się. Wszystko w bardzo dobrej jakości. Full HD. Nie no, na pewno nie Full HD. Czasami się Full HD ładuje, czasami nie. Więc no, jak jest HD, to jest HD, jak nie ma HD, to nie ma HD. I tyle filozofii w sumie. <laughs> Przeważnie patrzę na filmach, to jest ile tam? 720 jest, a czasami nawet 1080. Więc na jakość chyba nie ma co narzekać. Oczywiście, jeśli na przykład gra nie oferuje dużej rozdzielczości, to tej rozdzielczości nie zrobię na YouTubie z samej z siebie. No to jest logiczne. A ja chyba zaraz wpadnę, chociaż nie, jak to zrobię, spoko. I on teraz wystawi tu wieżę. Albo hetmana też może w sumie. Zobaczymy. Jedno z tych dwóch wystawi, żeby po prostu skoczka podatakować, bo wtedy wchodzi tu gońcem. O, nie zrobił jednak tego. A to stracił szansę na ten. Na złapanie w sidło. Okay.
No i te... Aha, no i dobra. I teraz tak, jakby ten skoczek był... Przeskoczył już. Okej, dobra. Dobra. No taka no, wyrównana rozgrywka. Tego O. Aha. <laughs> No to możemy się pobawić. Czy on będzie chciał tu podejść? Spoko. O ma. Dobra. W sumie tutaj mógłbym podejść. A nie, to jest bez sensu. No to. Dawaj tu. Podejdziesz tu, ja wtedy biję to, ty bijesz to. Ja jestem nadal chroniony skoczki przez skoczka, ale mogę podejść w razie czego tu. O, po prostu odejść hetmanem. No i co, bijesz to? Serio? Nie spodziewałem się takiego ruchu. Chorzów. O! Kurde, a nie, dobra, chociaż... Czy nie? Myślałem już, że błąd zrobiłem, ale przecież to jest koniec. Wymienił się, spoko, ale na szczęście nie straciłem. Mógłbym się tu oczywiście podstawić i on wtedy musiałby się cofnąć tu. Wtedy... Okej, dobra, to jest mat. Musi... Aha, chociaż może podstawić jakiegoś skoczka. Nie, dobra, jest mat. Co on może podstawić w tym momencie? A, wieżę i skoczka, dobra. No tak, no bo on ani tu, ani tu, ani tu, ani tu nie wejdzie.
Pytanie, czy to... No, wchodząc tu, w teorii ratuje się od mata. Tracąc wieżę. Z kolei wchodząc skoczkiem... No, najlepiej to, że jakby tu wszedł skoczkiem. Wtedy całkowicie się ratuje i wychodzi na zero. Jeśli tu wchodzi z kolei, to jest mat. No, po prostu. No spoko. Ile czasu? 9 minut. No to spróbuję jeszcze jedną partię. 3 błędy tylko w czasie całej partii jest spoko. No i co, wskoczy tu skoczkiem? Nie. O, no i fajnie. Dlaczego zawsze jak nagrywam, to muszą psy szczekać? Akurat w tym samym momencie. To jest nieprawdopodobne. To jest niesamowite po prostu. Nie wiem, one czują OBS-a? Co? Nie wiem. No to nie podoba mi się to, co tu się dzieje. Ale to jeszcze mogę łatwo... Kurde, nie! O Boż. Tak, gratulacje. <laughs> Dla mnie. Boże. Dzban alert. Dzban alert. Boże, nie. Co ja zrobiłem? Tu wchodząc wymieniam... Dobra, dawaj. Muszę to zrobić, a potem wskoczyć, zbić to, on wtedy bije to i ja wtedy wchodzę tu. No też okej. Chociaż no trochę blokuje mi ruchy, ale to nie jest jednoznacznie błędny ruch, tak ten, więc to jeszcze spoko. Braknie mi ruchu jednego. Wtedy bym skoczył tu, on by wtedy to, ja bym to. No dobra. Braknie mi ruchu, on to zbije pewnie. Zobaczymy w ogóle. Jeśli zbije, a jeśli nie, no to ja wchodzę tu. No zbije. Właśnie. I co, on teraz tu wejdzie?
Nie ukrywam, przydałoby mi się jakieś potknięcie rywala. No dobra, i co wejdzie tutaj? A, bo ja bym stosuł tak wieżę za darmo, no spoko. Okej. Co on tu chce zrobić? Wejść tu? W sensie tu? A kurde, nie pokażę. Tu? No. No bo co, bicie tu jest bez sensu, bicie tu jest również bez sensu. Wchodzenie tu. Potem co tu? Bez sensu. Co? No tak naprawdę wieżę udostępnił. Ja to chyba wykorzystam po prostu wchodząc tutaj wtedy. No dobra, spróbujmy. Co on wejdzie teraz tu? A. Mogę wejść zawsze tu. Tylko czy jest sens? Bo ja wiem. No i co, wejdziesz tu? Coś mi tu się nie podoba. Co on tu chce zrobić w tym momencie? Nie wiem. Ale się domyślam. Spróbujmy tak, bo po prostu... Okej. A, o. Fantastycznie. O, za darmo straciłem gońca. Super. No jeszcze teraz stracę pionka. Tu, bo wsadził ten. Czyli ja będę musiał się wycofać, on zbije.
Co? Ja wchodzę tu. Aha, on ma jeszcze wieżę. O, ups. Nie zadziała. Jaką... O. A. Mhm. No tu wejdzie tym. Tak mogę tylko to chyba z tym uratować. No i teraz jakbym tu wszedł, no to to bije, bije to, on bije to, ja to. No to nie, to jest na pewno zły pomysł. Bicie tego widziałem lepsze. Z kolei jak on zbije to i to, to dobra. Nie ma chyba formy, żeby teraz tak nie, nie. Bezpośredniej, dobra. Okej. Teraz tak, jakby to rozplanować. Żebym ja planował cokolwiek tutaj. Która jest godzina? 20:16. Nadal jasno na dworze. Fantastycznie. Okej. O, paszli. Mhm. Dobra, spoko. On musi. No bo nie ma w tym momencie szacha tak czy siak, żeby zrobić. Więc no, ja biję wtedy to, spoko.
Śląsk, Wrocław, Ararat, Erywań. O, Śląsk. Jakby ktoś się interesował piłką, to Śląsk już prowadzi. Natomiast chłop właśnie popełnił dość kuriozalny błąd, ale... A kurde, ja popełniłem błąd. Hej! Chociaż no, czy błąd? Nie wiem. Jest duża szansa, bo sypie mi się defensywa. No. Meczu Raków Szuduwa czy Suduwa jest 0-0 po 50 przeszło 7 minutach chyba. 59 nawet. A... O kurde, jeszcze straciłem skoczka. A Śląsk prowadzi z Ararat Eriwań 1-0 po 2 minutach, a już jest 18, 17. To jest dramat. A kurde, nie, no to jest mat, dobra. No i fantastycznie. Mniej błędów niż w poprzedniej rundzie, niż w poprzedniej grze. A porażka. Zdarza się. No cóż, dziękuję za oglądanie. Do następnego. Nie wiem, kiedy się pojawią następne szachy. Kiedyś, w najbliższej przyszłości, mam nadzieję. Pewnie pod koniec sierpnia, mniej więcej, albo przynajmniej po połówce. Do następnego, trzymać się i cześć.